Miasto zamknięte, ulice w ciszy toną. Wieża stoi pusta, ale pełna samotnych snów. Ludzie schowani, przygnębieni, bez nadziei. W oczach blask zgasł, serca szarpią ciężkie łzy. Musiałem ich zabić, dwóch braci moich bliskich. Choroba zabierała ich, nie było już ratunku. Ich twarze w mojej głowie ciągle krzyczą bez słów. Dying light, gdzie światło umiera wraz z nami tu.
Musiałem ich zabić, dwóch braci moich bliskich. Choroba zabierała ich, nie było już ratunku. Ich twarze w mojej głowie ciągle krzyczą bez słów. Dying light, gdzie światło umiera wraz z nami tu. Wieża, ostatni skrawek życia, ostatni dom. Ludzie jak cienie, każdy z ciężarem na ramionach. Nie ma światła, tylko mrok i nieustanny strach. Dying light, tu każdy dzień to ostatni krok.
Stoi pusta, ale pełna samotnych snów. Ludzie schowani, przygnębieni, bez nadziei. W oczach blask zgasł, serca szarpią ciężkie wieża. Ostatni skrawek życia, ostatni dom. Wieża stoi pusta, ale pełna samotnych snów. Ludzie schowani, przygnębieni, bez nadziei. W oczach blask zgasł, serca szarpią ciężkie wieża.
Mój dom i wiedzę. Wieża stoi gnięte, ulice w ciszy toną. Wieża stoi pusta, ale pełna samotnych snów. Ludzie schowani, przygnębieni, bez nadziei. W oczach blask zgasł, serca szarpią ciężkie więzy. Musiałem ich zabić, dwóch braci moich bliskich. Choroba zabierała ich, nie było już ratunku. Ich twarze w mojej głowie ciągle krzyczą bez słów. Dying light, gdzie światło umiera wraz z nami tu.
Wieża, ostatni skrawek życia, ostatni dom. Ludzie jak cienie, każdy z ciężarem na ramionach. Nie ma światła, tylko mrok i nieustanny strach. Dying light, tu każdy dzień to ostatni krok.
Wieża, ostatni skrawek życia, ostatni dom. Ludzie jak cienie, każdy z ciężarem na ramionach. Nie ma światła, tylko mrok i nieustanny strach. Dying light, tu każdy dzień to ostatni krok. Gdzieś za murami krzyki, śmierć wśród ciszy trwa. Zombiak idzie powoli, świat powoli się łamie. Twarze znajome zgasły, odeszły na zawsze. Tu każdy ból zostaje, nikt już nie odpuszcza. Wieża, mój dom i więzienie, ostatnia linia. Tu nikt nie ucieknie przed własnym losem i winą. Moje ręce spalone przez strach i przez żal. W Dying Light żyję, choć serce wciąż krwawi jak stal.
Ale głos może być jeszcze bardziej pełen zmęczenia i rozpaczy, niemal szeptany momentami, by podkreślić beznadzieję. Wieża, ostatni skrawek życia, ostatni dom.
Ludzie jak cienie, każdy z ciężarem na ramionach. Nie ma światła, tylko mrok i nieustanny strach. Dying light, tu każdy dzień to ostatni krok. A ja wciąż walczę, choć nadzieja umiera w ogniu.
Krok to krok.